Dzień dobry, witam w moim mieszkaniu. Zapraszam. Witam serdecznie, kochani. Jesteśmy u mnie w mieszkaniu. O Jezu, pełno kurzu macie. W tym razie po prawej stronie jest moje biuro, moje miejsce pracy, moje studio, yy, przechowywalnia, wszystko. Jest tajny pokój. Ja wam teraz tego nie pokażę, bo tam jeszcze jest w trakcie robienia to wszystko. Yy, yy, potem przechodzimy dalej. Nie wiem, czy ja umiem nagrywać takie. Ja pierwszy raz coś takiego robię w ogóle. Dywanik mam z Ikei. Ładny? Ładny. Za dziewiętnaście złotych.
Brudny, nieodkurzony.
Brudny. No, bo akurat tutaj były twoje rzeczy.
Ciekawe, to z moich rzeczy, a nie z butów.
Nie, tam akurat nie odkurzyłam przez to. Czekaj, bo tu się nie chce coś zamknąć, ta szafa. Mamy szafę, słuchajcie. Tu była planowo ściana w ogóle. No ale z racji takiej, że fajnie jest gdzieś zająć buty i ten, no to sobie zrobiliśmy wnękę kosztem właśnie mojego biura i sypialni i mamy szafę. Ja nie będę pokazywać w środku za bardzo, bo to nie ma co. Szafa, wnęka, syf, brud, kiła i mogiła.
Patrzcie, ledzik podświetlany, tam moonbootsy. Uuu.
Tak, mamy tutaj dwie szufladki.
Syf.
To nie jest syf? To jest tragedia ogólnie.
Nie.
Tu mamy wejście, tu jest moje biuro, tu jest wnęka. Lustro początkowo miało być tu, a tu miała być szafa w kolorze ściany, ale wyszło inaczej. I uważam, że wyszło dobrze, bo jak się siedzi w salonie, to zaraz zobaczycie, to tak optycznie trochę to powiększa. Po lewej stronie mamy łazienkę. Tutaj zaraz przejdziemy do łazienki, do sypialni. No to co? Całe moje królestwo. Zapraszam, zapraszam. Patrzcie, tutaj stańcie. O, proszę bardzo. Mamy, to jest jedno główne pomieszczenie w moim domu. Mamy tu kuchnię i mamy tutaj salon. Kocham moją kanapę. Kanapa jest z Agata Meble. Jezu, nie wiem, jak ja w ogóle, jak, jak to mówić?
Do kuchni, do kuchni.
Do kuchni, najpierw do kuchni. No to zapraszam do mojej kuchni. Tutaj właśnie pichce gotuję i y, jeżeli chodzi o kuchnię, no to co ja mogę wam powiedzieć? No dużo zmian było, bo początkowo lodówka miała być tu, umywalka miała być tu. Jest teraz tak, że mamy tutaj lodóweczkę, proszę państwa, bardzo ładną, bardzo fajną. Nie będę pokazywać, nie będę pokazywać. Zapraszam, bo pani musi tu pokazać. E, dlaczego ja mam dwa krany? Często na live'ach, jak ja gotuję, to się wszyscy mnie pytają, dlaczego ja mam dwa krany. Otóż to. Ten kran, słuchajcie, tutaj jest woda filtrowana, i filtr pod y, umywalką właśnie montowany i dzięki temu ja po prostu mam tutaj świeżą wodę i raz na pół roku się wymienia ten filtr albo i nie wiadomo na ile. Y, I tutaj mam jeszcze taki dozownik na mydełko. No, także co, taki mam zlew. Zlew mam biały, czy się brudzi? Y, no brudzi się i jakby no nie będziemy, to, to się brudzi, ale cifem wszystko domywam, bo dużo też osób pyta się o to, czy są jakieś plamy. No już mieszkam tu od kwietnia.
I w sumie to, no tu jest resztki jedzenia i w ogóle, bo <laughs> tak się przygotowałam na nagrywki, ale domywa się w miarę, domywa się. Później tutaj co mamy jeszcze? No tutaj mamy kosz, tak się pokazuje?
Nie wiem.
Ja też nie wiem. Tu się mamy kosze, ziemniaki, tu mamy zmywarkę, spiżarka. Też Whirlpool. Whirlpool. Wszystko mam z Whirlpoola. Że ona się sama otwiera, jak się yy, wymyje już, wiecie? I oczywiście to coś, co robi dużą robotę, no to oczywiście moja beżowa płyta, na którą ja się uparłam. Ja mam z Whirlpoola, tak samo mam z Whirlpoola właśnie, to jest komplecik e, piekarnik i też z Whirlpoola miałam mieć okap, ale finalnie wybraliśmy okap Elica, bo niby ładniej się tam, coś się tam ładniejsze jakieś wykończenie było i mówię, dobra, biały też będzie git. Bardzo mi się podoba, bo jest beżowa i wiecie, co jest fajne? Super się czyści i jak nawet się coś uchlapie, to w ogóle tego nie widać. Piekarnik też jest beżowy, ale w środku jest czarny, ale to chyba nie ma problemu. Tu mamy, proszę Państwa, gary. Tu mamy gary i mamy taki super system. No i szuflady. Tu mamy szuflady. Sztućce, sztućce kupiłam złote. Mamy szufladę również z przyprawami. Oczywiście bardzo ważne przyrządy, mieszadełka, yy, jakieś... No i oczywiście moja różowa zastawa. Jedyny talerz, jaki jest inny, to jest od Friza i od Wersow. Pozdrawiam serdecznie, bo ja byłam na poprawinach, to ja dostałam. W szafkach. Ludzie pokazują, co mają w szafkach. Się prezentuje moja zastawa, proszę Państwa. Weź, weź to nagraj, bo to jest zajebiste, bo wykorzystujecie zajebiście przestrzeń. O to, to jest genialne, to jest genialne. Poukładałam w miarę. O. I tu mam pochowane i fajnie wykorzystana przestrzeń i nic nie spadnie. Bardzo jest fajnie. E, oczywiście makarony, wszystko też posegregowałam. No, a tam jest półka na samej górze gówniana, do dupy, nieprzydajna. E, co może to tam stoi, ale ogólnie no to tam jest wentylacja. W sensie komin, komin, no bo o, patrzcie, to też jest szafka, która nie wiadomo do czego ma służyć, bo tutaj jest ten pierdzielony okap. Więc tak, mam bardzo ładny dzbanek na herbatę. No, a tutaj szafka o taka. Czy ja powinnam to pokazać? Ja dalej nie wiem, czy to ludzie pokazują. No dobra, jeżeli chodzi o tą kuchnię, to ja tą kuchnię robiłam u stolarza. Wydałam na tą kuchnię dwadzieścia dwa tysiące.
W ogóle kuchnia i łazienka były najdroższe w moim mieszkaniu i same szafki tyle kosztowały. Blat kosztował tysiąc siedemset czy tysiąc osiemset złotych, bo to jest laminat, a y, R T V i A G D kosztowało mnie jakieś około dyszki. I to też szczęście, bo miałam promocję dwadzieścia pięć procent.
I jeżeli chodzi o szafki, to ja mam je z Egera, jeżeli chodzi o płyty. I to jest kolor kaszmir, bo dużo osób będzie pytać. Do tego można sobie wybrać było blat. Ja wybrałam yy, laminat. Laminat był tańszy. Ten blat mi wyszedł tysiąc siedemset złotych i już z montażem, ze wszystkim zajebisty jest bardzo.
Mam do wyboru jeszcze blat z kamienia za osiem tysięcy. Podobno niezniszczalny, no ale osiem tysięcy piechotą nie chodzi. Ja za tyle to łazienkę praktycznie płytki tak kupiłam. <laughs>
Tej szafki nie pokazujemy, jest zakazana. Mam jeszcze tutaj taki pawlacz, to się podobno nazywa. Piec do pizzy, jakieś y, takie rzeczy, których nie używam na co dzień, ale raz na jakiś czas jakiś toster, jakiś grill, czy coś w tym stylu, w tym pawlaczu. O, o tutaj, w tym pawlaczu. Tu jest kącik mojej poli. Mamy, proszę Państwa, jadalnię. Jest strasznie ciemny. Z Selseja za tysiąc sześćset złotych go kupiłam. I dodatkowo krzesła, które kupiłam na takiej Stronie internetowej Sklum. Sklum, bardzo fajna strona internetowa. No piękne krzesło, nie powiesz, że nie, ale słuchaj, jak ty tutaj se usiądziesz na pięć minut, to cię tak będzie w krzyżu bolało, że szybko się położysz na podłogę. Tak niewygodne. Dlatego też wzięłam, udałam się do Jyska i w Jysku kupiłam takie poduszki, co by jak ludzie tutaj siedzą, to się mogli oprzeć, bo serio, to się takie jest cienkie tutaj i to się tak wrzyna. Płonie, co by nie było widać po prostu sąsiadów. Jaki to jest Zara. Możemy pomachać. Dzień dobry, witamy. To lustro jest w Home and You, ale możecie je kupić też na Sklum. I ono jest tam najtańsze, kosztowało mnie sześćset dziewięćdziesiąt złotych. No i ładne jest. Dużo osób też pyta się, skąd jest to lustro.
I tutaj mały tip ode mnie, jak się Wam coś spodoba, to po prostu szukajcie, prze-, przejrzyjcie cały internet. Gwarantuję Wam, że znajdziecie taniej gdzieś.
A pamiętacie, jak Wam mówiłam, właśnie a propos tego lustra na wejściu? Jak wy se tutaj staniecie, o, stańcie se tutaj. Nie udajmy, że se siedzicie tak. Zobacz, jak dużo przestrzeni daje to lustro. Cieszę się, że to lustro jest tu, a nie po drugiej stronie. Że tak to wyszło. Dobrze, zapraszam, zapraszam, bo teraz przechodzimy do części e, salonowej. I tutaj mamy część salonową. O, kanapa jest z Agata Meble. Bardzo fajna, bardzo wygodna i powiem Wam, że jest biała, ale bardzo fajnie się czyści ten materiał. To jest tak, że mi się tu kawa wylała, to nie wsiąka. Poli wbiegnie czasem z łapami brudnymi i naprawdę wszystko fajnie się czyści szybko. Kosztowała z pięć sześć tysięcy. I jak ktoś do mnie przychodzi, to zawsze mówi, że zajebista. Pytaliście się też, skąd mam te poduszki. Super duper y, poduszka jest oczywiście z T K Maxa i ta tutaj z tyłu też jest y, z T K Maxa. Ta nie inna sytuacja. Telewizor mamy z tej strony, więc ja najczęściej biorę te poduszki po prostu. Tak najczęściej, to nie wygląda dobrze, ale jest przynajmniej praktycznie. Te poduszki kładziemy sobie o tu, zobacz. I se tutaj leżę i oglądam. Na tej kanapie podobno bardzo wygodnie się śpi, została już przetestowana. Ale mamy tutaj dywan, który jest już obszczany, e, obsrany, obrzygany przez mojego psa. Nie da się tego dobrać, również na Sklum, bo ja przepadłam na tej stronie za tymi produktami, które tam są. Czy żałuję? Tak, żałuję, że go kupiłam. Wolałabym kupić jakiegoś tańszego, którego nie byłoby mi szkoda wymienić, bo niestety ona na początku, jak on przyszedł, to musiała po prostu obsikać go pięć razy dziennie. Mamy stolik i ten stolik, on jest w ogóle zajebisty. I to jest ze Sklum za sześćset złotych, to jest w ogóle prawdziwe drewno. No i bardzo ładne. To jest z Sinsaya, to jest również na chusteczki z Sinsay, które się skończyły. Pięknie pachnące świeczki. Mamy, proszę Państwa, tutaj telewizor. Oglądam sobie na przykład na jadalni, no to sobie go biorę w lewo, w prawo. Fajna sprawa, bardzo super rozwiązanie. Jeżeli chodzi o szafkę R T V, jest ona z Ikea i jeżeli chodzi o tą Ikeę, to wiecie co zrobiliśmy? Po prostu to są szafki pionowe, złączyliśmy je wszystkie w bok siebie, no i się otwierają o w ten sposób. Trzeba niestety je przytrzymywać, bo nie, nie domontowaliśmy niczego, bo to po prostu leci, no nie? Pod wpływem grawitacji. Mi się podobało to rozwiązanie, a wyszło mi to za sześćset złotych, więc też fajna cena, nie uważacie? Bardzo fajna cena. Jeżeli chodzi o ściany, no to tutaj mamy ledy. To nie są jakieś tam lamele, tylko po prostu tu jest karton gips, a tutaj mamy też taki karton gips, tylko na taki sztukateria to się nazywa. I jeżeli chodzi o moje oczywiście tutaj kolory ścian, to ja mam ściany i sufit w tym samym kolorze.
Pytacie się też, skąd mam plafony.
Ja Ci tego nie pokazałam na nagraniu tam, więc Ci pokazuję teraz. Mamy tutaj trzy różne rodzaje światła. Białe, żółte i takie wieczorowe. Najczęściej do nagrywek używam białego, a do codziennego funkcjonowania żółtego.
Żyrandole, zwał jak zwał, to jest plafon z Castoramy, on jest w różnych wielkościach. Tu mamy takie dwa większe, a na przykład tutaj jest troszeczkę mniejszy. Podłoga jest, proszę Państwa, z Wood Fashion. Jest to kolor, nie pamiętam jaki. Bardzo mi zależało na tym, żeby ona była jasna, ale żeby ona nie wpadała w żółte tony albo w szare. I ona taka jest właśnie, idealna po prostu. W ogóle to wykończenie też, to nie jest listwa podłogowa taka normalna, tylko taka listwa, którą się kładzie pod okien, pod oknem. Zapraszam do mojej sypialni i teraz zapraszam do sypialni, która nie jest jeszcze skończona, więc weźcie to pod uwagę, ponieważ czekam na łóżko. Ale no tak to wygląda, o. Tutaj mam swoją garderobę również. Proszę Państwa, tak to wygląda i z drugiej strony to samo. Czy ja mam pokazywać moją szafę, jak ona wygląda? Co w niej jest i w ogóle nie wiem, dajcie znać, to ewentualnie nagram Wam na TikToka, bo ja nie wiem, czy ja to się pokazywać powinno. I następnym pomieszczeniem jest łazienka. I ona prezentuje się następująco. Mało ciasne, ale własne. Kolor jest ten sam, szaf wszędzie, co w kuchni. Yy, I powiem Wam, że weźcie pod uwagę zawsze, jak będziecie wybierać mieszkanie, bo w zależności od pomieszczenia i od naświetlenia, to zupełnie wszystko inaczej wygląda. Szafka jest oczywiście taka podświetlana, yy, no jakieś podkładki, ręczniki. Fajne w ogóle to jest w szafach, jak one mają ten L E D. Mimo że jest na górze, a nie na każdej tej, to naprawdę fajnie, bo daje to oświetlenie. Mamy tutaj troszeczkę wysunięty blacik i jest oczywiście moja piękna suszarko-pralka, bo mi się nie zmieściłyby dwa urządzenia, ale ona sobie zajebiście daje radę i uważam, że naprawdę tutaj nie powiem o niej nic złego, wystarczająca jest dla mnie. Oczywiście to jest do zmiany. Ten czarny, obrzydliwy przycisk do kibla to miał być beżowy, ale jak zamontowali na początku, tak jeszcze nie zdążyłam kupić. Tutaj mamy taką szafkę roboczą, tu mamy chemię, papiery toaletowe, jakieś rzeczy, które są potrzebne do sprzątania, żeby było pięknie i czysto. Mamy kibelek, ja się pochwalę, bo to jest bardzo fajna sprawa. Słuchaj, kibel, no nie? I zobacz, zobacz, jak on wiruje woda w nim. Patrz. Zajebiste, kółka robi takie. On wciąga to. Fajny. Musiałam się pochwalić, bo każdy, jak przychodzi pierwszy raz, robi siku i jest na tym etapie remontowym gdzieś, to zwraca na to uwagę, bo jak moja siostra nie jest na etapie, to ona w ogóle... Widzicie? I to są te półki, to są te rozwiązania super fajne. I teraz tak, jeżeli chodzi o umywalkę, zielonego pojęcia nie mam, skąd ona jest, ale ogólnie cała armatura jest z Omniresa. Chciałam srebrnej, nie chciałam złotej, yy, chciałam białą i jestem zadowolona. To lustro jest zarąbiste, bo ono jest w ogóle takie, wiecie co, sześćset złotych kosztowało, w Leroy Merlin kupiłam. Naciskasz sobie i ono nie paruje. Możecie sobie zmieniać też y, światło, naświetlenie, czy chcecie białe, Czy może chcecie żółte? Prysznic mam mieć ogólnie walk-ina. Chciałam mieć, tak się to mówi. Odradzał mi tego mój tata, bo podobno się nie sprawdza, bo woda leci, więc wybrałam no, takie coś. I ja się jestem zadowolona. Mamy deszczownicę, mamy również słuchawkę. Ja mam tutaj półeczek. Początkowo nie chciałam ich, bo bym straciła w przestrzeni dużo, bo trzeba nadbudowywać, ale nie mogliśmy się wkuć też z prysznicem w ścianę, bo to była ściana nośna, więc yy, i tak zebrałam, ale no ogólnie trochę żałuję, że nie mam tych w ścianie. Więc kupiłam takie koszyczki z Leroy. Yy, a jeżeli chodzi o kabinę, to jest ona z Sunswiss i ona, zobaczcie to, tu zwalnia, żeby nie przywalić mocno. I tak samo jak się zamyka. I się sama domyka, nie można jej samemu domykać, tylko po prostu popchać i olać, bo ona się tam też za, zatrzymuje, więc to jest zajebisty bajer, ale jak ktoś przychodzi i o tym nie wie i on na siłę to pcha, to mi to niszczy. Kibel tak samo, jak macie deski wolno opadające, to powinniście poczekać, niech ona sobie sama opadnie, bo jak wy będziecie to dociskać, to wam się to zniszczy szybciej. Tak wszystko, co w ogóle wiem, wam hamuje. Tu mamy moją całą pielęgnację, którą aktualnie tam gdzieś używam i tutaj to samo, nie można ich domykać do końca, bo inaczej się psują, tylko po prostu trzeba otworzyć, a potem popchnąć. Tu mamy rzeczy do włosów. Płytki mam z Bartyckiej, w takim butiku kupiłam. Klamki kupiłam w Leroy Merlin. Drzwi mam z D R E. One są y, ukrywane w ścianie i uważam, że przy takich małych pomieszczeniach są genialne, bo naprawdę dodają bardzo dużo przestrzeni. Wydaje mi się, że wszystko, co mogłam, to powiedziałam. Mam takie przynajmniej, y, mam taką przynajmniej nadzieję. Mam jeszcze taras, no ale nie będę wam go pokazywać, bo ma całe dziesięć metrów i to bardziej wychodek mojego psa niż taras. Także to tyle ode mnie. Mam nadzieję, że wyczerpujące to było wszystko. Yy, I co? Pa, pa.
I teraz uwaga, mieszkanie kupiłam na Białołęce w Warszawie, ma niecałe pięćdziesiąt metrów, kupiłam je za pięćset siedemdziesiąt tysięcy, plus miejsce parkingowe czterdzieści, komórka lokatorska sześć tysięcy, więc wyszło mnie to sześćset dziewięć tysięcy, plus minus jakoś. W każdym razie mieszkanie kupiłam w Warszawie, ale jest ono trzydzieści minut od centrum, kiedy nie ma korków. I czy ja nad tym ubolewałam? Ani trochę, bo całe życie mieszkam na tej Białołęce naszej i szczerze mówiąc mega się jaram tym, że jak wychodzę na rolki albo na rower, to ja mam po lewej stronie kuski, które jedzą trawkę, a po prawej krówki, które robią mu. Więc <laughs> mi się podoba, nie narzekam. Mieszkanie jeszcze nie jest skończone i ten trzeci pokój pokażę Wam, jak już zaktualizuję wszystko, bo no jeszcze tutaj dużo rzeczy brakuje, ale no cóż mogę powiedzieć. W lutym odebrałam mieszkanie, w kwietniu się wprowadziłam, bardzo wszyscy chcieliście je zobaczyć, ale ja przez pierwsze trzy miesiące mieszkałam tylko mając prysznic, kibel i materac, bo zbierałam budżet na to, żeby, dosłownie liczyłam każdą złotówkę, naprawdę liczyłam każdą złotówkę, żeby uzbierać i, i zapłacić na przykład stolarzowi za kuchnię. Eee, no i co? Tak to wygląda. Nie wiem, jak macie jakieś pytania, to dajcie znać, a w tym filmie, który będzie za jakiś czas, jak już mi się uda wykończyć full to mieszkanie, to po prostu odpowiem Wam na te pytania. Buziaki, miłego, pa!